Siemaneczko, dzisiaj film ode mnie z budowy. Może na kamerze na razie tego nie widać, ale tu muszę ustawić rusztowanie. I musimy sprawdzić, co tam się stało, że te dachówki mi poderwało. Bo jeżeli ta jest przykręcona pierwsza, druga jest niespinkowana, to dopiero jest spinkowana ta, ale z tej strony. Dobra, ustawiam rusztowanie, wejdziemy wyżej, to będzie to, mi się wydaje, że lepiej widać. To się stało chyba jak był pierwszy, Nadia, i z drugiej strony też jest, tak? To jest po tych ostatnich wichurach. Nie wiem, co tu się dzieje. Dobrze, że nie na całym dachu, bo tam jest dobrze wszędzie. Tylko tutaj. Dobra. Rusztowanie ustawione. Trochę mało blatów, nie mam innych blatów, trochę tak <clears throat> ubogo. No trzeba tam wejść i się dostać. Ja wiem, że to bym mógł tak sobie to ułożyć, ale ja chcę zobaczyć, co tam się dzieje. Tylko muszę wyjąć to, gdzie jest przypięta. Ta nie jest przypięta. Ta jest przypięta. Ta. Tu widać spinkę. O, tu, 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 tu. Najlepiej to by było wyjąć tą. Tu nogę postawić. Papurka żyje. Kurde, szron trochę jest. O Boże. No tak, spinek nie wziąłem. Mam na rusztowanie. Kurde, ale to jest tak ściśnięte. Ty, no to tak jest pościskane. A ją wzięło. Tu by założył spinkę. Tu muszę wejść na rusztowanie. O Jezu. Czy tam nie ma tego? Może tam się ukruszył ten zamek. No niby nie. Kto mi powie, o co tu kurwa chodzi? Że to się tak dzieje. No dobra. Siedzi w gnieździe, czy nie siedzi? Tak, nie siedzi. Dobra. Teraz trzeba tu.
Jest tak, kurde, ściśnięte. Musiało dobrze wiać. Taki podmuch był. Kurwa, tu jest coś, a tu jest? Tu by musiała być. No jest spinka. Łapskami to ciężko poderwać, a wiatr poderwie. To jest siła. Teraz tamtą przypiąłem. O Jezu. Kurwa, ta przyszczerbiona teraz. Coś tam się kurwa nie zeszło. Dobrze, bo pieje pierdolona. O, teraz dopiero wyszło. I cóż, trzeba czekać na wiatr. Się okaże. O, końcówka się znalazła, ale ciekawe jak linia, a inaczej już nie będzie. Jesteśmy na drugiej stronie. I tu by wystarczyło. No i to kurwa, ja tego nie mogę tu włożyć. A to jest normalnie wystawione. No i to by wystarczyło, nie? Raz, dwa, trzy.
Tu to chuj widzie, tu jest przypinte. Tu jest przypinte. Kurwa, to raz, dwa, trzy, cztery nie przypinte. W sumie trzy. Wskoczyła, ale tu jest, Łukasz, nie przypięte. Tu jest przypięte, tu jest ostatnia ta. Raz, dwa, trzy, no ta. To powinno być tu gdzieś złapane. Oj, majster, majster. Oj, kurwa. O, ja pierdolę. Teraz żeś kurwa narobił ambarasu. O, by cię chuj spalił. Jeszcze wiatrownica. Ja pierdolę. Teraz to kurwa. Ciekawe, czy jest jakaś kurwa. Chuj by to zajebał, no. Poprawki jebane. Jeszcze to jest ta lewa, to jest ta podwójna. O jest, dobra, kto ma dachówkę? A drugo pęknie. Nie no, tu nie mogę podnosić tego, bo jebnie. Teraz ta poprzykręcana, ja pierdolę tam. Dobra, dachówka znaleziona. Jeszcze zostały trzy takie. No i co, tamten wkręt uciąłem. O, tam leży reszta. Uciąłem, rozbiłem do końca tą dachówkę, uciąłem. Bo to nie jest w ogóle niefizyczne tam odkręcić i jest inna dziura zrobiona. Bo dziura jest tu, a tam nie dojdę. Dziura będzie to. Jeszcze pod skosem. Kurwa, jak tak, to nie magnezuje, a nie, kurwa. Dosyć, że niewygodnie to jeszcze. Nie wiem, czy to kurwa będzie trzymać. Spaść nie spadnie, ale już go nie wykręcę, bo tak mu ojebałem łeb, że... Dobra. Kurwa, miało być 10 minut, a się zrobiło pół godziny. Dobra. Wszystko, czekać wiatrów.